Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z naszego Let's Playu z GTA Vice City. Dzisiaj sobie gramy kolejną misję. Jak widzicie, kolejna misja z rzędu. To same autko tutaj stoi pod naszym domem, a więc bierzemy naszego Hermesa Kubańczyków i jedziemy go przemalować. Sobie tak pozwolę. Okej. Przemalujemy go sobie, żeby on jakoś wyglądał, a nie wyglądał jak gówno, co jest zniszczone. I pojedziemy sobie tym autkiem do Diaza i ciekawe co owy Diaz nam zleci, tak? Ta misja. Oby coś ciekawego i dłuższego, mam nadzieję, niż w poprzednim odcinku. Okej. Nowy silnik, gliny cię nie poznają, aha. Dobra, jedziemy do Diaza. Okej. <clears throat> Otworzyli nam chyba most, tak mi się wydaje, on był zamknięty. A więc no, będziemy korzystali. Jedziemy do tego Diaza. Ciekawe, co on ma nam do powiedzenia, co on od nas chce w tej misji. Ilu tych goryli jego tu już na samym wejściu dwóch goryli. Okej, o tutaj pełno. Ciach, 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 staniemy tutaj sobie. I wchodzimy, co tutaj mamy? Pościg, okej, czyli kogoś będziemy ścigali widocznie.
Yeah! Yeah! Ah! Stupid horse! I'll chop your head off! Who is this dickhead?
Tommy Vercetti. You remember me.
Excuse me, I'm a little anxious. Never trust a goddamn horse!
You do a good job. You work for me now.
I work for money.
As I said, amigo, you work for me now.
I work for
Shut up! Some Judas has betrayed me. He thinks I don't know how much money I should be making. But stealing 3% is as good as stealing 100%. No one does this to me. No one. You follow him from his apartment, and you see where he goes. Later, we will kill him.
This asshole thinks he can mess with me?
My się z nim sami. Chodziło mu o to, że...
If this is the best Vice City has to offer, this is gonna be easy.
Jak on to powiedział? Later we will kill him. Okej, no nie ma problemu. Jedź do domu złodzieja. No kurwa, co ja mam się bujać po złodziejskich domach, no. Tym razem nie weźmiemy naszego kubańskiego autka, tylko weźmiemy tutaj coś szybszego, bo mogą być jakieś pościgi, strzelaniny. Skurwysyny, to nie film. Jesteśmy z innej gliny, płynie woda, nie cin-cin.
Where you and a stranger will fly to see a concert in Idaho or Nebraska or Indiana.
Tak, dokładnie. <laughs>
Oh, who pays attention to the Midwest anyway?
Tak sobie bekowo dodałem wersik Dioksa.
You like to enjoy a Rusty Brown's ring donut.
I like to lick lovingly around the outside and then thrust my tongue in the middle.
Dobra. Jebać to, jedziemy na tą kolejną misję, tak? Okej.
I like to munch it vigorously. I just love the batter all over my face.
On Friday nights, I just can't stop eating Rusty Brown's ring donuts.
Oh my God, it's so good.
Mam nadzieję, że to nic, nic trudnego, bo no, będę się denerwował.
Sometimes I like to wear women's panties and walk around Fifth Street.
When you go downtown, make sure you enjoy Rusty Brown's ring donuts.
Nie chce mi się tego powtarzać. Nigdy mi się nie chce misji powtarzać. O. A więc no, tym razem kurwa jebany śmieciu pierdolona dziw.
He was just the boy next door. I didn't know it was season.
Nie wpierdalaj się, ale dostałem małego laga, no. To pewnie przez to, że w tle mi się jeszcze konwertuje jeden odcinek.
Deadly curse, a deranged killer, a small town in tears.
Ten właśnie poprzedni.
Knife After Dark, rated R for
Bo Actionem mi kurwa wypierdolił taki wielki plik, że to szok. 3 giga za 10 minut filmu? No bez przesady tutaj. Okej, nie ma go. Co jest? O co chodzi?
Oh, shit!
Mamy go śledzić, tak?
Loser!
Ej, szmato! Szmato!
Too slow, Granddad. You better keep on running, asshole.
I gonimy go skuterem, jaka beka. Nieziemska, nieziemska beka. Okej. Chociaż fajna muzyczka leci, nie?
Jak on mnie uszczeli, to będzie normalnie mistrzem świata, kurwa. Ale chyba mu się to nie powiedzie, niestety. Ziomeczku, niestety, nie twój dzień.
Play upon her dog fears. We were so in phase in a dance hall days.
Takie śledzenie mi odpowiada, no. Chyba że coś będzie jeszcze gorszego za chwilę, no to... A tak to dosyć prosta misja, jak no, strzela do nas typ, który nie potrafi strzelać, ale no spoko. O, lag kolejny. Drugi już w tym odcinku. Ale no co, nie będziemy płakali z tego powodu. Jedziemy po prostu za tym frajerem i co? I co dalej? No zobaczymy. Kolejny most przepływamy. Przejeżdżamy. Nie wiem, czy ten był zablokowany. Chyba nie, ten nie był zablokowany.
And you need her and she needs you. And you need her and she needs you.
Okej, misja zaliczona. Musieliśmy tylko go ścigać i się chyba dowiedzieć, gdzie on mieszka. Nie ma problemu. Ej, wypierdalaj z tego, wypierdalaj z tego i masz wiek, nie? I masz wiek. I tyle. Dostaliśmy amunicję do naszego... Wsiadaj, wsiadaj, Tommy, Tommy, chuju! Tommy, wsiadaj. Wsiadaj, Tommy, i spierdalaj.
Right here, baby, on Flash.
Okej. Tommy, uciekaj, kurwa!
I'm already a delinquent, mister.
Uciekamy, ja jebie, prawie by nas zajebali. Trzeba spierdalać jak daleko się da.
Here's a record that's been #1 for as long as we say so.
Zapisać to, bo... O! Żebym się zdenerwował trochę. Myślałem, że to serduszko, a to tabletka. Okej. Pewnie kolejna misja to będzie rozwalenie tych typów, albo... Mi się tak tylko wydaje, ale chyba tak, chyba rozwalenie tych ludzi. No nie wiem, zobaczymy. Jedziemy, jedziemy. Zapisać.
Niech się nie wpierdalają mi chuje, bo już mnie to denerwuje. Jeden z drugim mi kurwa wjeżdża pod koła, zaś kurwa umierają i płaczą jak pity. Dobra. Dzisiaj na skróty sobie jedziemy. O! I dosyć ciekawe skróty. No, mamy fajne autko. Nie wzięliśmy go tamtym, to weźmiemy go sobie z plaży. Ale nie, musi lecieć Flash, bo fajna, fajna piosenka była. Billie Jean. O kurwa, ja jebie, no. Tommy, ty nie umiesz jeździć, Tommy. Ale zawsze możesz się nauczyć, nie? Dobra, zapiszmy sobie tą misję. Ale dziwnie się tym jedzie, takie duże. Dobra, stajemy sobie w naszym hotelu. W hotelu Ocean View, ok. I lecimy sobie zapisać i zakończymy ten odcinek tutaj. Ok, zapisujemy na... Nie, nie, na gnieździe drugim zapiszę. A, żeby być pewnym, że wszystko dobrze. Ok. To by było tyle. Cześć!